W styczniu dwa tysiące dwunastego roku nasza kontrola monitorująca projekt wybrała się do Pniew, żeby sprawdzić, jak przebiega to szkolenie. Tego szkolenia w tym dniu nie było w miejscu wyznaczonym przez beneficjenta. Poprosiliśmy o wyjaśnienia. Dostaliśmy te wyjaśnienia kilka dni później, w którym, w których beneficjent informował, że, że nastąpiło przesunięcie o kilka dni szkoleń z tego powodu, że uczestnicy prosili o to.
Biznesu Wronieckiego tak, byłam uczestnikiem, chodziłam, to nie wiem, ile to trwało, trzy miesiące.
Chyba, chyba.
A, a proszę mi powiedzieć, czy zdarzały się takie sytuacje, że na przykład jakieś kursy miały się odbyć, a były odwołane?
W moim wypadku nie. Nie.
Z tych dokumentów, o których wcześniej mówiłam, że dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwunastego roku otrzymaliśmy, otrzymaliśmy faksem pismo, że, że zostało to przełożone, to, to szkolenie, że zostało ono przełożone na dwudziestego bodajże piątego i szóstego albo szóstego i siódmego stycznia i na tej liście, którą później dostaliśmy też kserokopię, pani, jej podpis widnieje, jak również tej pani.
Mhm. Mhm. I, I to było w tym okresie, w którym kontrolowa- kontrolowaliście to.
To już było po kontroli, bo jak, jak kontrola przyjechała, to nie zastała uczestników.
Mhm.
Poinformowano nas, że spotkanie na ich prośbę zostało przełożone.
Ale to było, ona, ona była uczestniczką, uczestniczką tej edycji właśnie. Tak, tak.
Tak, tak, że zostało to przełożone i że panie obie były na, obie się, obie się podpisały tą, tą kserokopię listy, listy obecności na tym przełożonym spotkaniu.
Mhm.
Nam przedstawiono później słano.
Mhm. Mhm.
Także obie panie były na, na tym przełożonym spotkaniu.
No a właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, one twierdzą, że, że, że nie było żadnych przekładanych spo- yy, szkoleń, nie?
No, w, w każdym razie tutaj ich podpisy widnieją.
No ja mogę powiedzieć, nie? Uczestniczyłam, kurs był całkiem sprawnie zorganizowany.
Nie chce pani.
Zajęcia się odbywały, bo bywa czasami tak, że jest kurs i, i, i potem zajęcia są jakoś odwoływane albo coś, bo takie sytuacje.
No, a były takie, były takie sytuacje, że były odwoływane?
Nie, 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 nie. Zajęcia się po prostu odbywały tak, jak były rozplanowane i, i zaczęły się i skończyły w tym czasie tak, jak były zaplanowane.
Niestety kontrola nie miała już możliwości sprawdzenia tego szkolenia kilka dni później, dlatego że pismo informujące o tym otrzymaliśmy w dniu, kiedy to szkolenie się rozpoczynało. Później, miesiąc później beneficjent przysłał nam ponowne wyjaśnienia i przesłał skserowaną listę obecności uczestników, w związku z czym no, nie mieliśmy podstaw, żeby uważać, że to szkolenie się nie odbyło.
Yy, wie pani co, ja dzwonię do pani jeszcze raz z, taką, z takim zapytaniem, bo nie wiem, czy sobie dobrze przypominam, bo ja, czy ja pytałem panią o to, czy wy płaciliście coś za te kursy?
Pytał pan, ale ja nie pamiętam. Możliwe, że coś tam było symbolicznego, ale ja nie pamiętam i nie doszukałam się tego.
Nie, nie, nie pamięta pani, czy płaciliście coś.
Nie, nie.
A mogła to być kwota na przykład sześćset tam złotych ileś?
O, ale skąd? Nie. Nigdy w życiu. To tam najwyżej było, nie wiem, jakieś tam... Jak sobie przypominam, jakieś grosze na coś, ale, ale nie pamiętam na co, jakieś dwadzieścia złotych czy coś takiego.
No, kwota, kwota sześćset złotych odpada.
Nie, nie, nie.
Mam te informacje, o które pan pytał. Moment tylko, bo tu ktoś się do mnie dobija i powiem, że no.
Dobra, dobra.
E, więc tak, no ciekawie zaczyna być. E, pani, tak, bo o niej pan mówił, prawda?
Tak, tak.
Była uczestniczką szkoleń w, tych, w tym terminie, o którym już mówiłam. Zgodnie z dokumentem K P.
A proszę mi powiedzieć, czy pani z własnej kieszeni musiała dopłacić do tego?
Nie, nic.
Nic. To było, wszystko było darmowe.
Nic, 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 nic.
No bo oni twierdzą, żebyście tam coś dokładali ktoś ze swojej kieszeni.
Kto mówił?
Mówię. Że wy częściowo pokrywaliście to.
Ja nie pamiętam, żebym ja cokolwiek płaciła.
Jest dokument K P, kopia przesłana do W P U, i że wniosła ona do projektu wkład prywatny w postaci gotówki jako firma.
W kwocie sześćset trzydzieści dwa złote sześćdziesiąt sześć groszy.
Mhm.
Jest to kwota za jednego uczestnika. Także z dokumentów, które przesłał nam kierownik projektu, no wynika, że ona wniosła wkład.
Mhm.
Z tych dokumentów, o których wcześniej mówiłam, że dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwunastego roku otrzymaliśmy, otrzymaliśmy faksem pismo, że, że zostało to przełożone, to, to szkolenie, że zostało ono przełożone na dwudziestego bodajże piątego i szóstego albo szóstego i siódmego stycznia i na tej liście, którą później dostaliśmy też kserokopię, pani, jej podpis widnieje, jak również tej pani.
Mhm. Mhm.
No, tutaj jedna osoba może wziąć udział tylko w jednym module szkoleniowym, a na ten jeden moduł szkoleniowy składały się sześćdziesiąt cztery godziny warsztatów z metody zarządzania przedsiębiorstwem, dwadzieścia godzin języka angielskiego i dwadzieścia godzin kursu komputerowego. Czyli no, w, w całym tym powinny brać udział, a nie tylko w wybranych częściach.
Czyli powinny brać we wszystkich szkoleniach udział.
Tak, tak. We wszystkich warsztatach. Z metody zarządzania przedsiębiorstwem, z języka angielskiego i kursu komputerowego.
Mhm.
Tutaj po dwadzieścia godzin, a sześćdziesiąt cztery godziny warsztatów.
Wie pan, to dosyć dawno temu, powiedzieć teraz
Nie, no dobra, ale to tam wiadomo, to, to, to jest mało ważna rzecz.
trzy lata,
Najważniej, dla mnie najważniejszą informacją...
Nie, bo byłaś, nie, no, no bo ja może dwa to było, no nie wiem.
z trzy lata temu. Nie wiem, bo ten czas tak leci, nie wiem. Ale wiem, że w soboty chodziłem.
Z dwa, trzy lata temu gdzieś.
No, tak mogło być. Wiem, że w soboty było, no bo ja w inny dzień nie mogę się umawiać, no bo ja albo siedzę tu, albo tam idę.
Gdzie to się odbywało?
Pamiętasz, na ósmą rano to było w centrum.
No tak, jak zajrzeć.
Pomocne. Pomocne były te kursy, czy nie?
Tak.
Tak.
To znaczy, wie pan co, dla mnie internetowy, yy, znaczy yy, obsługa komputera, podstawowych programów typu Word, to dla mnie to był zbyteczny kurs. Ja po prostu, yy, ja nawet nie wiem, czy do końca chodziłam na ten kurs.
Pani się zna.
Ja, ja jestem za. Ja, ja brałam udział i uważam je jako dobre.
Ale tylko w komputerowych pani brała udział.
Tylko.
Pani zdaniem to były pożyteczne te kursy?
Tak, tak.
Tak?
Ja uważam, że tak.
Pomogły pani.
Bardzo przystępnie facet opowiadał i, i chodził dla każdego, miał swój czas. I ja uważam je za, za dobre.
To był y, pan, pan Markowiak.
Tak, Markowiak.
Robert, Robert Markowiak.
Nie pamiętam, ale Markowiak, tak, tak.
Sorry. Ja do pana Przemysława Turowskiego byłem umówiony. Maciej Lesicki na nazwisko.
Jeszcze raz, pan?
Maciej Lesicki.
Zbliżam się do pana Przemka. Bardzo przepraszam, niestety nie wrócił jeszcze od wczoraj z Poznania. Zaplanowane jakieś spotkanie, że bardzo przepraszam i można się dzwonić prywatnie, bo nie być już dostępny.
O, no dobra.
Można się dzwonić.
No dobrze, ja mam telefon do niego, to będę dzwonił. Dobra, proszę pozdrowić szefa, do widzenia. Dobry, czy ktoś tutaj przyjmuje?
Nie.
Nie ma tu żadnej sekretarki na dole nikogo? To można wejść do góry, tak?
Na chwilę obecną nie.
Czyli można śmiało wchodzić sobie do góry.
Nie.
To przychodzą klienci do państwa firmy.
Czym panu pomóc?
O, dobre pytanie.
Sekretarka jest na urlopie, no ale czym panu pomóc?
No, chciałbym rozmawiać z prezesem Turowskim.
Moment, proszę zaczekać.
Dziękuję bardzo.
Obecnie nie, nie możemy się dodzwonić do szefa i nie wiem.
A kto reprezentuje w tej chwili? Kto zastępuje szefa? Reprezentuje firmę Trolls? Przed mediami? No, ktoś reprezentuje poprzednio obecności szefa, prawda?
No tak, no ale no to nie mógł pan się nie, nie, nie pytał. Nie.
Nie, nie, no, no to, to nie wiem, no to niech pan przyśle, niech pan, niech pan przyśle kompetentnego pracownika, który udzieli odpowiedzi, kto reprezentuje szefa w tej chwili.
Nie ma szefa, nie ma w tej chwili. O, zależy w jakiej sprawie, no.
No, przyszedł dziennikarz, ma kilka pytań do, do prezesa yy, Turowskiego. Rozumiem, że go nie ma, ale kto go zastępuje?
Pan co, no szef nie odbiera telefonu, no nie ma go.
No dobrze, a, a, a takie pytanie to w takim razie, czy w tym momencie ktoś reprezentuje, bo tutaj jest zarejestrowane Stowarzyszenie Wronieckich Przedsiębiorców, tak? Tak, panie Robercie?
Proszę pana,
No tu, na, na, ten adres jest, na ten adres jest zarejestrowane Stowarzyszenie Biznes Wroniecki.
bez wiedzy szefa nie będziemy udzielać żadnych informacji, no co mam panu powiedzieć, no.
Ale czy ktoś, jeżeli szefa nie ma, rozumiem, to jest jego prywatna działalność, ale teraz interesuje mnie biznes wroniecki. Tu ma siedzibę. Czy ktoś w tej chwili może reprezentować to stowarzyszenie?
Nic nie wiem na ten temat. Nic nie wiem na, nie wiem na ten temat.
Nic pan nie wie. Ale działa tutaj to stowarzyszenie.
Nic nie wiem na ten temat.
Dobra, przepraszam, do widzenia. Członkowie stowarzyszenia unikają prasy, nie chcą się wypowiadać, nie chcą odpowiadać na pytania prasy. No, jest to trochę takie dzisiaj, można powiedzieć, organizacja tajna.
Myślę, że członkowie stowarzyszeń, szczególnie szefostwo stowarzyszeń, powinna, powin, powinni z prasą się kontaktować, rozmawiać. Myślę, że Przemysław Turowski też powinien się skontaktować z prasą.
Czy, czy, czy takie działania, takie ich zachowanie nie, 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 nie daje ujmy trochę gminie Wronki?
Ja myślę, że to, co jest przedmiotem zainteresowania pańskiej redakcji, odbywało się w Pniewach, na terenie gminy Pniewy. Dotyczyło, z tego co ja wiem, jeśli chodzi o przekaz medialny, dotyczyło kupców, przedsiębiorców pniewskich. Trudno mi się odnieść, czy to przynosi komukolwiek ujmę. Myślę, że na pewno każda władza, przedstawiciele również stowarzyszeń powinni kontaktować się z prasą, rozmawiać. Wszyscy sam powinniśmy rozmawiać.
Powiedzieć na temat szkoleń, ponieważ jedyną wiedzę, jaką tutaj posiadam w tym zakresie, to to, że zwrócono się do nas w swoim czasie o udostępnienie sali sesyjnej do przeprowadzenia takiego szkolenia. Propozycja, z tego co pamiętam, była taka, że nasi przedsiębiorcy mieli posiąść jakąś wiedzę, jeśli chodzi o prowadzoną działalność. W związku z tym, że zawsze byłem i jestem otwarty na to, żeby wspierać naszych przedsiębiorców, uznałem, że należy udostępnić taką salę, no i poinformować, poinformować przedsiębiorców o tym, że mogą pogłębić swoją wiedzę na temat prowadzonej działalności, czy możliwości, jakie tam, jakie, jakie niesie takie szkolenie. Natomiast jest to wszystko, co na temat tych szkoleń wiem, ponieważ sam w nich nie uczestniczyłem. Z tego, co mi wiadomo, to te szkolenia, to szkolenia były przygotowywane wcześniej, nim byłem jeszcze burmistrzem. Na temat tych przygotowań nie mam żadnej wiedzy i to tyle, co mogę.
Jak się czują dzisiaj mieszkańcy Pniew, których pan zna, którzy uczestniczyli w tych, w tych szkoleniach? Czy, czy wie pan coś na ten temat?
No jest mi o tyle przykro, że mm, ci, którzy uczestniczyli w tej chwili, muszą odpowiadać na pytania y, organów y, prowadzących dochodzenie, śledztwo, zwłaszcza że z tego, co widząc po zdjęciach, które są przedstawiane w prasie, osoby, które uczestniczyły w tym szkoleniu ze strony przedsiębiorców pniewskich, to osoby godne zaufania, osoby o nieposzlakowanej przeszłości i osoby, które w naszym środowisku są wysoko cenione. Jest mi naprawdę niezmiernie przykro, że oni muszą w tej chwili odpowiadać tutaj na różne pytania.
Trol, tak?
Nie, nie jestem pracownikiem firmy.
Ale... A jest pan właścicielem firmy yy, Lean?
Jak?
Lean Tech? Proszę? Ale proszę pana, yy, wykorzystuje pan środki publiczne na kilka milionów złotych i nie będzie pan odpowiadał na pytanie? Pan sobie żarty stroi?
Bez komentarza. Dziękuję.
To jest to, co mówiłam na początku roku. C B A było, dokumenty sobie skserowało z tego projektu, no i mieli się tym zająć. A jak się zajmują, to, to trudno mi powiedzieć, bo żadnej informacji zwrotnej nie mamy.
Mhm.